Linii okręgowa delegatura Komenda Okręgu. Problem, który zaciąży znacznie na możliwościach i na działalności ruchu oporu na Wołyniu. Administracja cywilna, która kilka miesięcy wcześniej rozpoczęła prace organizacyjne na obszarze Wołynia, dotarła do wszystkich skupisk ludności polskiej i wciągnęła część byłych wojskowych i młodzież do szeregów Państwowego Korpusu Bezpieczeństwa. Z kolei komendant Okręgu Armii Krajowej, powołując się na rozkaz generała Władysława Sikorskiego o włączeniu do Armii Krajowej wszystkich przeszkolonych wojskowo mężczyzn, sięgnął do tych samych ośrodków. Mimo wydania w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku przez komendanta głównego Armii Krajowej rozkazu regulującego sprawy współpracy między delegaturą a komendą okręgu, cały czas dochodziło na tym tle do spięć i zadrażnień. Niebezpiecznym zjawiskiem specyficznym dla konspiracji na Wołyniu było wobec ograniczonych zasobów ludzkich korzystanie z tych samych osób przez wywiad, pion cywilny, delegatury i Armii Krajowej. Mimo że prace organizacyjne nie zostały jeszcze zakończone, wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku polski ruch oporu na Wołyniu stanął przed nowym wyzwaniem. Coraz większym natężeniem zaczęły mnożyć się wypadki napadów i rzezi polskiej ludności cywilnej dokonywane przez oddziały nacjonalistów ukraińskich. Pozwolę sobie nie opisywać i nie, nie, nie zajmować czasu narastaniem tego zjawiska, które jest Państwu szczególnie dokładnie znane. Ograniczę się e, tylko może do takiego sformułowania, również e, znanego, o tym, że kulminacją tych działań były mordy, e, które miały miejsce w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, które przeniosły się również, o czym warto pamiętać, na sierpień. Rozwój wydarzeń na Wołyniu, skala tych mordów popełnionych na ludności polskiej przez ukraińskich nacjonalistów, ich bezwzględność i okrucieństwo, i to jest, wydaje się, niepodlegającym faktem, zaskoczyły Komendę Wołyńskiego Okręgu Armii Krajowej oraz wołyńskiego delegata rządu. W odpowiedzi na masowe mordy w miejscowościach zamieszkałych w większości przez Polaków przystąpiono do tworzenia lokalnych oddziałów samoobrony. trzydziestego kwietnia Kazimierz Banach wydał odezwę do społeczeństwa wołyńskiego, w której wzywał ludność polską do skupienia się w szeregach samoobrony.
Według niepełnych danych w głębokiej konspiracji i często w sposób żywiołowy zorganizowano około stu ośrodków samoobrony, krojącej od kilkunastu osób do kilku tysięcy. Najbardziej znane to oczywiście Przebraże i Huta Stepańska. Początkowo słabo zorganizowane i najczęściej źle uzbrojone, nie mogły skutecznie stawić oporu liczniejszemu i lepiej uzbrojonym, liczniejszym i lepiej, lepiej uzbrojonym oddziałom ukraińskim. Z biegiem czasu około czterdziestu spośród nich uległo zagładzie lub zostało ewakuowanych. dwudziestego drugiego kwietnia komendant Wołyńskiego Okręgu wydał rozkaz numer dwa, w którym zarządził, aby sieć dowództw terenowych Armii Krajowej użyć do organizacji dowodzenia oddziałów wołyńskiej samoobrony. Samoobrona miała w pierwszym rzędzie bronić przed napastnikami lub ich atakować, pozostawiając jednak cywilną ludność ukraińską i jej dobytek w spokoju. Jednocześnie na najbardziej zagrożone tereny północno-wschodniego Wołynia do inspektoratów Łuck i Równe wysłano oficerów w celu objęcia dowództwa w ośrodkach samoobrony. Kolejnym zarządzeniem z siedemnastego maja komendant okręgu nakazał utworzenie samoobrony w rejonach o przewadze ludności polskiej oraz zbrojnych oddziałów dyspozycyjnych i zorganizowanie systemu alarmowego. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku nastąpiła reorganizacja sił konspiracyjnych. Znaczna część kadry dowódczej oraz praktycznie wszystkie siły wiejskie skierowane zostały do tworzenia samoobrony. W konspiracji pozostały tylko część sił okręgu w ośrodkach miejskich. Zakres pomocy udzielanej oddziałom samoobrony przez struktury terenowe Armii Krajowej był bardzo duży. Świadczy o tym między innymi e, cytat e, ze słów komendanta Przebraża Henryka Cebulskiego, który na ten temat e, napisał między innymi: W zdobywaniu informacji u Niemców pomagała nam Armia Krajowa, inspektorat łódzki. Pomoc ta była zresztą wszechstronna. Inspektor Adam i jego zastępca Czyżyk byli częstymi gośćmi na Przebrażu. Służyli nam radą, kiedy umacnialiśmy obóz, pomagali finansowo, przydzielali nam żywność, broń lub pieniądze. Zaopatrywali nas w pracę, w pracę konspiracyjną. W czasie największego nasilenia bitwy o Szyny inspektorat wydelegował swojego oficera, który szkolił nas w dywersji. W podobny sposób wspierano bazy samoobrony w Hucie Stepańskiej, Pańskiej Dolinie, Starej Hucie, Zasmykach i Bielinie. Pod presją drastycznie zwiększającej się ilości napadów w celu podjęcia jednolitej akcji obronnej dziewiętnastego lipca Kazimierz Banach i Kazimierz Bombiński wydali wspólny rozkaz o zespoleniu Państwowego Korpusu Bezpieczeństwa z wojskiem. Różnice zdań co do zakresu i sposobu scalenia doprowadziły już na początku do nieporozumień. W ich efekcie okręgowy delegat rządu wydał rozkaz, w którym wyjaśnił, cytuję: P K B zachowuje dotychczasową odrębność organizacyjną W miarę możliwości ma służyć pomocą wojsku, ale wstrzymuje natychmiast przekazywanie członków naszej organizacji i broni do Armii Krajowej. Koniec cytatu. W swoim kolejnym rozkazie Banach zarzucił, przerzucił pełną odpowiedzialność za brak porozumienia na wojsko, pisząc o niewłaściwym podejściu struktur Armii Krajowej do współpracy z czynnikami delegatury, integracji, dezorganizacji i marnotrawieniu dorobku P K B i nakazał, cytuję, powstrzymać bezwzględnie przekazywanie oddziałów, ludzi i broni z szeregów P K B do Armii Krajowej. Żadnemu z pracowników delegatury lub P K B nie wolno przyjmować żadnych funkcji w Armii Krajowej. Nie honorować i nie przyjmować do wiadomości rozkazów wydawanych do P K B, do P K B lub czynników delegatury przez Armię Krajową, gdyż to nie wypływa z treści rozkazu o zezwoleniu ani uprawnień Armii Krajowej. Koniec cytatu. Po masowych mordach ludności polskiej dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku ukazał się rozkaz pułkownika Lubonia nakazujący komendantom obwodów utworzenia oddziałów partyzanckich, które miały uzyskać gotowość bojową do dwudziestego ósmego lipca. W stosunkowo krótkim czasie utworzono dziewięć takich oddziałów. Szacuje się, że do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w obronie ludności polskiej stoczyły one około stu pięćdziesięciu walk, w których poległo około dwustu żołnierzy Armii Krajowej. Sytuacja narodowościowa na Wołyniu skomplikowała pojawienie się latem tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku na Polesiu i Wołyniu pierwszych dużych oddziałów partyzantki sowieckiej podległej ukraińskiemu sztabowi partyzanckiemu. Stały się one wkrótce dotkliwą plagą dla miejscowej ludności, prowadząc z rzadka akcje wymierzone przeciwko Niemcom, koncentrowały się na rabowaniu folwarków i wsi, traktując polskie osiedla jako bazy zaopatrzeniowe lub miejsca krótkiego odpoczynku. Stosunek do partyzantów radzieckich był zróżnicowany. W wielu miejscowościach, szczególnie na obszarze wołyńskiego Polesia, ludność polska rzeczywiście sympatyzowała z sowieckimi partyzantami, udzielając im różnego rodzaju pomocy. Szukając ochrony przed atakami oddziałów U P A, zasilały także szeregi oddziałów partyzanckich, tworząc nawet kilka czysto polskich oddziałów. Z pomocy sowieckiej partyzantów korzystały również polskie bazy samoobrony. Dla porządku trzeba jednak odnotować, że zdarzały się przypadki likwidowania polskiej samoobrony przez radziecką e, partyzantkę, o czym pisał w swoim sprawozdaniu komendant okręgu. Zwracał on przy tym uwagę na zręczną taktykę Sowietów, która poza dywersją na tyłach e, niemieckich zmierzała, tu cytuję, do takiego obrobienia i osłabienia terenu, aby w przyszłości sam pod względem politycznym wpadł w ramiona Sowietów. Obrabianie to realizowane było poprzez silną propagandę prosowiecką, antyniemiecką i antykapitalistyczną.
Na zorganizowanych mitingach i zebraniach atakowano między innymi rząd w Londynie, polskie władze konspiracyjne. Do akcji tej wykorzystywano także obficie różnego rodzaju ulotki i afisze.